Szanowni Państwo, zbrojna agresja Federacji Rosyjskiej na Ukrainę jest oczywiście aktem bandytyzmu międzynarodowego, które musi znajdować wyrazy najwyższego potępienia. Ten akt jednocześnie uświadamia nam, jak bardzo dywersyjny charakter miała propaganda wielu środowisk lewicowych rozwijana w Polsce od wielu lat, propaganda pacyfistyczna, propaganda rozbrojeniowa, propaganda uderzająca w zbrojenie się państwa polskiego, armii polskiej. Ta propaganda, której dzisiaj trzeba powiedzieć ostateczne i zdecydowane stop. Polak uzbrojony, żołnierz polski wyszkolony, silna polska armia posiadająca wszystkie możliwe środki odstraszania wobec potencjalnych agresorów, włączając to broń jądrową w programie chociażby Nuclear Sharing, który jest przecież programem obowiązującym w NATO. Szanowni Państwo, trzeba też powiedzieć jasno, że spodziewamy się dużej ilości uchodźców wojennych w naszych, którzy będą zwracali się do tego, żeby na, w nasze granice wjechać. To są kolejne wyzwania. Na granicę polsko-ukraińską trzeba skierować dodatkowe siły i służby, dlatego że w związku z tym mogą pojawić się zagrożenia o charakterze hybrydowym. Każdy, kto będzie z terytorium Ukrainy wjeżdżał do państwa polskiego, musi zostać skrupulatnie sprawdzony. Nie możemy dopuścić do tego, żeby pojawiły się w Polsce postacie czy osoby, czy jakieś służby, które miałyby na celu dywersję, które miałyby na celu destabilizowanie również sytuacji państwa polskiego, dlatego musimy tego przypilnować. Musimy również w związku z haniebną postawą, jakie w ostatnie, jaką w ostatnich latach zajmowały Niemcy wobec interesów Europy Środkowej, wobec ich polityki, e, która oczywiście ośmieliła Władimira Putina do dokonania tej agresji, musimy też jasno powiedzieć, zwłaszcza naszym partnerom w Berlinie, że ich współodpowiedzialność musi się również koncentrować na tym, że jest współodpowiedzialnością za tych uchodźców, którzy się pojawią w wyniku tego konfliktu. To jest również ich zadanie, to jest również ich rola. Szanowni Państwo, ten konflikt nie zakończy się zapewne szybko. Ten konflikt będzie miał swoje dalekosiężne skutki gospodarcze, polityczne, humanitarne, demograficzne, militarne. On zmienia sytuację geostrategiczną w naszej części Europy, a właściwie na całym świecie, bo przecież słyszymy, co dzieje się też w Azji Południowo-Wschodniej.
i w Azji Wschodniej. Szanowni Państwo, wobec tego apelujemy do wszystkich rodaków, do wszystkich Polaków, aby zachowali spokój, aby zachowali z drugiej strony czujność, dlatego że pojawia się mnóstwo dezinformacji w przestrzeni publicznej, pojawia się mnóstwo tak zwanych fejków, pojawia się mnóstwo różnych teorii czy różnych właśnie dezinformacji, które mają również za zadanie zdestabilizować państwo polskie. Apelujemy o spokój, o czujność i oczywiście apelujemy o to, żeby we wszelki możliwy sposób okazywać w tych dniach, w tych miesiącach, nie daj Boże w tych latach, wsparcie Wojsku Polskiemu i wszystkim służbom państwa polskiego, które czuwają nad naszym bezpieczeństwem.